Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zacząć grać w PCD. Najpierw idziemy zrespić malucha. Teraz klikamy posiadane pojazdy. I tu macie swojego malucha, żeby go zrespić klikacie spawn. Żeby wbić jedynkę, musimy kliknąć E, a wsteczny Q. Kierunkowskaz w lewo to S, w prawo to C, a światła awaryjne to X. Teraz klikamy ustawienia na górze i Delivery Calls, musimy to mieć na zielono. Musimy teraz czekać na jakąś dostawę. O, wspaniale, już jest, teraz klikamy zaakceptuj, będzie pokazywało nam, gdzie jechać. O, wysiadamy z auta i zaciągamy ręczny pod P, żeby nam auto nie odjechało. I będziemy jechać do Krup 4, w lewym dolnym rogu wam się pokazuje. Na górze macie mapy. My jesteśmy w Sławniej i jedziemy do Krup przez Grzybno, Pątnowo i Stary Jarosław. Musiałem zrobić szybkie cięcie, ale już jestem i jedziemy. Znowu cięcie, ale jestem.
Dobra, dostarczone i teraz musicie tak zbierać do 27 tysięcy. Jedziemy teraz do Darłowa, bo na razie pokazałem wam sławny.
No i widzicie, jaki ze mnie rajdowy kierowca. To jest spawn w Darłowie. I robimy to samo co w Sławnie. Teraz jak jedziemy, to możecie napisać, o czym mogę nagrać odcinek z PCD albo innych gier na Robloxie. O, robi się dzień. Idziecie tu i tu macie paczki, ale można stąd brać paczki tylko jak się ma dostawczaka. Na start gry nie mamy dostawczaka, ale jak uzbieracie 27 tysięcy, to kupicie sobie najtańszego i będziecie mogli rozwozić stąd paczki.
Jedziemy teraz kupić tego dostawczaka i pokażę wam, jak się rozwozi te paczki. No i mamy kilka vanów do wyboru, ja kupię tego za 27 tysięcy i pokażę wam, jak się nim rozwozi paczki. Tu są jego specyfikacje, myślę, że nie jest taki zły. Dobra, kupujemy. No i mamy nowego busa do rozwożenia paczek. Rajdowiec ze mnie jak ta lala. Teraz jedziemy do garażu, żeby pokazać wam, jak się tuninguje auta. Za chwilę ten nowy bus będzie cały poobijany. Nie mamy tu dużo specyfikacji i większość jest za Robuxy, ale w niektórych autach da się zmieniać silnik, hamulce, spoiler, wydech, body kit da się zmieniać tylko w dwóch autach, w Maluchu, czyli Fiacie 126P i w BUE92, które było na wydarzeniu świątecznym w 2023 roku. Będę miał rejestrację G3rbert. Teraz obramówka do tablicy, mi najbardziej się podoba auto Dudek.
Mamy nakaz skrętu w prawo, więc jedziemy w lewo, hehe, nie no, żartuję, jedziemy teraz po to paczki. O, Elka jedzie, może w następnym odcinku nagram, jak zdać prawo jazdy. Już prawie jesteśmy. Tu można wziąć paczkę, ale my idziemy dalej. A tu można się zarejestrować i dostawać co jedną pełną godzinę paczkę, która jest wart od 10 do 12 lub 13 tysięcy, co na początek jest dużym zyskiem. No aha, teraz dostałem to powiadomienie o paczce. No i co ja mam teraz zrobić? Nie będę czekał kolejnej godziny. A i ważne jest ta pełna godzina, to ona musi być w prawdziwym życiu, a nie w grze. No nic, robię cięcie. No i to tyle w tym odcinku, możecie wbić na Discord PCD Polska Community i zasubskrybować mój kanał. Cześć.